Cześć, witajcie na kanale Rosh Maluje i dzisiaj będzie o najpiękniejszym festiwalu świata, czyli Woodstock, albo właściwie polandrock. Jedna i druga nazwa dla mnie jest prawidłowa, choć politycznie polityka polityką, ale dziś zajmiemy się sprawami bardziej praktycznymi, ponieważ powiem Wam, jak spakować się na Woodstock. Polandrock. Uznajmy, że te dwa określenia będę stosować wymiennie i oba są spoko. No więc zaczynajmy! Na początek chciałam Wam wyjaśnić, dlaczego w ogóle się zdecydowałam na taką tematykę, a powodów mam właściwie wiele, a jeden jest mega duży i mega sensowny, ponieważ od 12 lat jeżdżę na Woodstock. A właściwie rzecz ujmując, to 10 lat jeździłam na Woodstock i 2 lata jeżdżę na polandrock. Z tak niemałym stażem uznałam, że chyba mam prawo powiedzieć albo doradzić, jak spakować się na Woodstock. Postaram się skrócić i powiedzieć Wam jak najwięcej w jak najkrótszym czasie. Przygotowałam się i sobie napisałam listę. Jeżeli chodzi o zorganizowanie, to jestem bardzo spontanicznym człowiekiem. Rzadko kiedy robię listy. Poświęcam się dla Was. Wytężyłam mózg i sporządziłam złoty środek na to, jak spakować się na Woodstock. Wszystko podzieliłam sobie na segmenty, więc będzie też bardzo czytelnie i nie będzie chaotycznie. Czyli tak jak na tym kanale właściwie nie jest prawie nigdy. Najważniejsze i to chyba najbardziej logiczne to oczywiście namiot. Zapiszcie sobie namiot, <laughs> żebyście o nim nie zapomnieli, chyba że śpicie u jakiegoś ziomka czy tam swojej znajomej, to go nie musicie brać, ale jeżeli bierzecie, to pamiętajcie, namiot. Drugą oczywistą rzeczą jest śpiwór i trzecią oczywistą pozycją jest, a właściwie powinna być, karimata. Bierzcie karimatę, błagam, albo materac lub cokolwiek, co możecie podłożyć sobie pod tyłek i pod plecy. Byłam tym hardkorowcem, który nie wziął karimaty na Woodstock i to było bardzo, bardzo złe. Bardzo zmarzłam. Mimo że to była pogoda taka, wiecie, 30 stopni, czy tam prawie 40, upał dramatyczny, namioty nagrzane przez cały dzień, a ja wracam, idę spać w tonach ubrań, bo było mi zimno w plecy. Tak ciągnęło od tej ziemi, że nieważne, czy jest upał, czy nie upał, nie róbcie tego, bierzcie karimatę, bierzcie materac, będzie wam milej, na pewno się zasypiało. Co prawda i tak się nie wyśpicie, bo na Woodstocku trudno się wyspać, ale to jednak nadal bardziej przyjemne spać na karimacie niż właściwie leżeć na gołej ziemi. <laughs> Kolejną pulą, którą zabieram na Woodstock, to są ubrania. Ubrania wybieram w zależności od pogody, jaka mierzy się na ten okres woodstockowy. I teraz tak, jeżeli jest bardzo zimno, to biorę co najmniej dwie bluzy, gdyby jedna zmokła, to biorę drugą suchą. Dwie pary długich spodni na tej samej zasadzie. Jedne może krótkie spodenki w razie gdyby okazało się, że jednak jest gorąco. Kilka koszulek. Jak ja jeżdżę na średnio 7 dni, to biorę od 3 do 5. 3 takie grubsze, coś takiego, wiecie, masywniejszego i dwie takie, które praktycznie nie zajmują miejsca, bo z tej koszulki nie ma zbyt dużo materiału. Jest krótka, cienka i przewiewna. Ubrania do spania. Ostatnio mam tendencję zapominania brać koszulek do spania, spodenek. Nie wiem czemu. Zawsze o tym pamiętałam i nagle przestałam o tym pamiętać, więc też zapisałam sobie na liście. Jeżeli jest gorąco i są mega upały, to również zawsze biorę chociaż jedną bluzę, w razie gdyby z kolei zaczęło padać, <laughs> albo jeżeli byłoby mi zimno w nocy. I jedną parę długich spodni. Potem jedną parę krótkich spodni oraz jedną zazwyczaj jakąś spódniczkę, bo lubię spódniczki. I najważniejsza rzecz, strój kąpielowy. Strój kąpielowy jest potrzebny do kilku funkcji. Po pierwsze, pod prysznice. Jeżeli idziesz się myć pod prysznicami zimnymi, czyli właściwie wannami, to no najlepiej jak masz strój kąpielowy. Chyba że jesteś człowiekiem wyzwolonym i nie przeszkadza ci golizna, do czego absolutnie się nie przyczepiam, naprawdę mi to akurat zwisa. No ale generalnie jak chcesz ukryć swoje ciałko, no to wiadomo, strój kąpielowy. Jeżeli idziesz pod ciepłe prysznice, to pamiętaj, że są płatne. No i tam też wypadałoby w razie czego pójść w stroju kąpielowym i wyjść w stroju kąpielowym. Drugą funkcją jest po prostu w nim chodzenie po terenie Woodstocku. Po prostu, bo jak jest gorąco, no to hello. Albo tam stanik, jakaś bluzka, albo strój kąpielowy. I trzecia funkcja stroju kąpielowego to coś, co nie każdy akceptuje i nie każdy lubi, ale ja co roku zaliczam ten punkt, czyli błoto. <laughs> Lubię, polecam, jeżeli ktoś nie ma nic do błota. Kolejnym takim większym podpunktem mam elektroniczne rzeczy. I tutaj, jeżeli masz powerbanka, to bierz powerbanka naładowanego na full. Jeżeli masz nawet kilka, to bierz wszystkie. <laughs> Pewnie szybko ci się wyczerpie bateria. Albo weź szrota. <laughs> Wiesz, szrota, cegłę, która ci się nie rozładuje. Lub też jest jeszcze jedna opcja, wziąć na przykład dwa telefony i ładować je na zmianę. To też stosowałam, ja powerbanka nie mam, może jeszcze kupię przed Woodstockiem, ale w razie czego mam dwa telefony, więc sobie będę stosować je wymiennie. Ja na Woodstock nie biorę telefonu, który używam obecnie, albo takiego najnowszego, tylko biorę takie starsze wersje. Jeszcze mam takie z Androidem, więc odinstalowuję wszystkie niepotrzebne aplikacje. Jedynie co to może tam Facebook, a raczej Messenger i INSTAGRAM, I to jest wszystko. Wszystko, więcej nie potrzebuję. Odinstalowuję, żeby bateria wytrzymała na jak najdłużej. W tym roku również biorę małą karteczkę ze spisem najważniejszych numerów telefonu, bo w tamtym roku miałam taką akcję życia, że no masakra. Mi się rozładował mój poprzedni telefon, na którym miałam wszystkie kontakty i nie importowałam niestety wszystkiego na drugą komórkę, nie skopiowałam na kartę SIM, a potrzebowałam mega na teraz numeru właściciela mieszkania, którego wynajmowaliśmy, bo okazało się, że tam coś zalewa. A teraz robimy wielkie stop, bo to są trzy rzeczy, o których absolutnie nie możecie zapomnieć. Nie możecie zapomnieć. Zapamiętajcie, krem z filtrem. Najlepiej sprawdzi się 50 i nie dajcie się zmylić, jeżeli pogoda wydaje się słoneczna, ale nieupalna i gorąca, czyli załóżmy 20-25 stopni na zewnątrz, że chodzicie w krótkim rękawku, albo w bluzce na ramionczkach, albo w stroju kąpielowym i stwierdzacie, że nie potrzebujecie kremu, bo w sumie jest tak w porządku. Nie dajcie się nabrać. Spalicie się jak raki, będzie was boleć kark, ramiona, głowa i jeżeli nie nosicie czapki, to przedziałek. Czapka albo chusta na głowę. Błagam was, weźcie coś, co okryje wam głowę. Koszulkę, arafatka, chustka, czapka, cokolwiek. Coś, co wam nie zgrzeje łba i nie dostaniecie od tego udaru. Pamiętajcie przede wszystkim o swoim bezpieczeństwie i nie narażajcie się na coś, co możecie łatwo uniknąć, czyli założyć chustkę. Też często na playu rozdają te takie chustki, takie jakieś takie ala bandamki, żeby właśnie sobie tu zaciągnąć na twarz i można pójść w pogo. Na głowę jako chustę albo bransoletkę, żeby mieć cały czas przy sobie. I najważniejszy punkt tego całego ogólnie całego zestawienia, czyli woda. Nie zapomnijcie o wodzie, jeżeli jedziecie pociągiem, weźcie nawet z dwie butelki wody. Nawodnienie to jest absolutnie rzecz nie do zapomnienia. Także pamiętajcie, filtr, czapka, woda. Ok, i jak wymieniam te trzy najważniejsze punkty, to zresztą już pójdzie gładko, szybko i przyjemnie. Sporą pozycją na mojej liście jest apteczka. Tu jest taki mój mini zestaw i w tym mini zestawie znajduje się m.in. plaster taki zwykły, rozwijany, czyli też wiozę ze sobą nożyczki. Wydaje mi się on wygodniejszy niż takie pocięte już plastry, no bo możemy dopasować do rozmiaru swojej rany, czy na przykład obtarcia. Potem mam taki drugi mini zestaw i jest to plaster taki, jak to się nazywa? Może nie pamiętam, jak to się nazywa. Generalnie chodzi o taki biały plaster, co się przyczepia między innymi gaziki, bo gaziki też ze sobą wożę. Taki mały zestawik. To kosztuje wszystko grosze, więc lepiej mieć jak nie mieć. Hypoalergiczny przylepiec włókninowy.
To się tak nazywa. <laughs> I do tego też taki zwykły mały bandaż. Kolejną rzeczą jest Octenisept do odkażenia ran. Ostatnio miałam taką przygodę, że jechałam na jedną noc do Krakowa i nie wiem kiedy, nie wiem w ogóle jak, nie wiem w którym momencie. Ten poprzedni kolczyk był taki okrągły, <laughs> przez cały nos przechodził i miał takie ozdóbki. I musiałam gdzieś uderzyć tym nosem sobie tak zahaczyć, nie wiem, może nie wiem co zrobiłam, nie wiem, ale obudziłam się i przy tej dziurce nazbierała mi się ropa, a ja akurat nie miałam Octeniseptu, bo po co mi był? <laughs> I od tamtej pory już wożę, bo musiałam kupić drugie opakowanie. Kolejna bardzo ważna rzecz, o której absolutnie nie możecie zapomnieć, to wasze leki. Jeżeli używacie jakichś leków, jesteście, nie wiem, cukrzykami, macie nadciśnienie czy coś w tym stylu, weźcie ze sobą swoje leki. Ja wiem, że mówię o wielu oczywistych rzeczach, ale no da się o tym zapomnieć. Naprawdę da się o tym zapomnieć. A skoro przy lekach już jesteśmy, ale nie chorujecie na nic i nie potrzebujecie waszych leków, to proponuję zabrać wam ze sobą, możecie się śmiać, ale stoperan. Stoperan uratował niejedno życie na Woodstocku. Naprawdę. Do każdej podróży również zawsze go zabieram, bo nigdy nie wiecie, co się może zdarzyć. Tutaj jeszcze w swoim składzie nie mam, ale zakupię na pewno jakieś leki na gardło, bo zawsze mam chrypę. Jestem mega podatna na jakieś takie choroby związane z gardłem. Zazwyczaj wracam z Woodstocku praktycznie bez głosu. Oraz leki typu APAP. Ja najczęściej biorę coś na zatoki typu Nurofen zatoki, bo najczęściej choroba mojego gardła wywodzi się z zatok. Ale to też taka przypadłość przypisana do mnie. Weźcie ze sobą APAP. Nie musicie nigdy brać pełnego opakowania. Zresztą jak widzicie, mam trochę ufajdany od jakiejś naklejki, ale ja biorę takie listki sobie obcinam albo biorę cały listek leków. Tutaj mam leki na cały tydzień, tutaj mam takie, wiecie, w razie W, <laughs> w razie potrzeby. Jak można się spodziewać, również mam ze sobą zestaw kobiecy, czyli podpaski, tampony, bo nawet jeżeli mi nie wypada okres na ten moment, to może wypaść mojej koleżance albo mojej przyjaciółce, albo jakiejś obcej lasce, która po prostu przyszła do naszego obozu i potrzebuje podpaski. W razie czego nie musicie się obawiać, na Woodstocku jest pokojowy patrol, oni mają tam cały zestaw tych bandaży, tego wszystkiego, ale no w obozie wolę mieć taką swoją podstawową tutaj podręczną apteczkę, czuję się wtedy lepiej, bezpieczniej. No i ogólnie zawsze zabieram ją na każdy wyjazd, więc ona jest mega, mega przydatna. Aha, tutaj mam jeszcze zapisane, ale gdzieś to mi się zapodziało, zaplątało. Tą opaskę taką chirurgiczną, <laughs> jakąś taką opaskę chirurgiczną właśnie tutaj na twarz, żeby sobie zakryć. W razie gdybyście szli pogo, a nie mieli chustki, no to to się fajnie sprawdzi, żeby sobie zakryć twarz i w miarę jako tako oddychać. I rzecz, która nie jest obowiązkowa, ale na pewno Wam ulży. I to jest preparat na Komary. Istne przekleństwo Woodstocku. Szczególnie jeżeli macie tendencję do tego, że jak was dziabnie komar, to wam się robi wielki bąbel, wielki swędzący bąbel. Mnie uwielbiają zżerać komary i to tak masakrycznie. Nie wiem, o co chodzi z moją krwią, najwidoczniej jest bardzo smaczna, ale potrafię wrócić taka pogryziona. Dlaczego akurat ja? I to jest zakończenie wielkiego działu apteczki. Teraz przechodzimy do higieny. To mogłabym pewnie pominąć, ale no jak już mówię o tylu oczywistych rzeczach, to będę mówić dalej. Fajnym patentem na Woodstock są oczywiście małe pojemniczki, takie, do których możecie wziąć szampon albo żel. Albo szampon i żel. <laughs> Myślę, że lepiej szampon i żel. Ale ja na przykład kupuję żel do mycia włosów i ciała i to jest Bambino. Wolę wziąć produkt taki dwa w jednym, bo zdarzają się osoby, które idą pod prysznic z niczym i po prostu pożyczają od ludzi troszkę szamponu albo żelu, a ja nie jestem niemiła i zawsze użyczę, zawsze pożyczę. Też mi się zdarzy, że coś mi po prostu wypadnie w namiocie i muszę od kogoś coś pożyczyć. Nie wiem, czy są z innych firm, takie dwa w jednym coś. Pamiętam, że były, istniały. Chyba z Palmolive kiedyś dla mężczyzn takie dwa w jednym, ale na kobiecej półce nie znalazłam nic takiego, więc po prostu znowu odniosłam się do Bambino. Jeżeli ktoś zna taki produkt dwa w jednym i to tak typowo z kobiecej półki, to też niech da mi znać. Coś kojarzę, że to kiedyś istniało, no ale jak coś jest do wszystkiego, to jest w sumie do niczego i może to wycofali. Nie mam zielonego pojęcia, nie pamiętam. Napomknę, że zawsze mam wrażenie, że na Woodstock nie starczą mi takie małe opakowania. Wolę jedno duże i się nim dzielić, niż wziąć dwa mniejsze i mieć schizę, że nie wiem, że mi nie starczy i dokupywać specjalnie, żeby to potem wywozić. Ja jestem osobą, która lubi mieć też swoją gąbeczkę. Lubię, jak się pieni, jak szoruje, jak czyści. Szczególnie na Woodstocku jak czyści. Wiem, że po wyjściu spod prysznica w 5 sekund znowu będę brudna i w kurzu, ale gąbeczka u mnie jest obowiązkowa. Mini pasta do zębów albo pasta, którą otworzyliście i macie jakąś tam połowę albo końcówkę. Nieodłączny element szczoteczka do zębów oraz golarka. Istnieją również małe pianki do golenia. Jeżeli wstydzicie się golić publicznie przy tych prysznicach, a bardzo dużo osób <laughs> nie ma oporu. Dla mnie to nie jest absolutnie żadna przeszkoda, bo nic co ludzkie nie jest mi obce, ludzie się golą, dziewczyny się golą, pachy, okolice bikini, no to jest dla mnie coś normalnego, więc jakoś mnie to nie odrzuca, ale jeżeli wy się wstydzicie, nie lubicie albo uważacie to za dziwne, to są takie małe pianki do golenia i możecie się tam, wiecie, skitrać w namiocie i załatwić tam wszystkie takie potrzeby. Nie zapomnijcie również o szczotce do włosów, bo kołtuny na Woodstocku, a raczej po powrocie z Woodstocku na pewno będą bolesne. No i oczywiście antyperspirant albo dezodorant, czyli tak zwany szybki prysznic. I może przejdźmy w ten sposób do kolejnej ważnej sprawy, czyli toalety. To jest mój zestaw toaletowy, który został doprowadzony do perfekcji, więc Weźcie z niego przykład. Korzystanie z toi-toi na festiwalu nie jest rzeczą najprzyjemniejszą, ale możecie wprowadzić sobie odrobinę komfortu do toalety. Jak już jesteście w pociągu, to już jedźcie z jedną rolką papieru toaletowego. Nie bierzcie całego zestawu, weźcie taką zaczętą rolkę najlepiej, albo chociaż kawałek tej rolki. Jedną na ten pierwszy dzień weźcie. Kolejną rzeczą są mokre chusteczki. Gdy skorzystacie z toalety, to możecie po pierwsze umyć sobie ręce, a po drugie umyć się gdzie trzeba. Ja w tym roku kupiłam sobie taki mały zestaw, który włożę do nerki, ale mam też takie duże opakowanie na taką, że tak powiem, poranną toaletę. I produkt, bez którego nie da się żyć, czyli żel do mycia rąk. Po umyciu, że tak powiem, rąk mokrą chusteczką, najlepiej sobie zdezynfekować chociaż w jakiś sposób ręce. Ten zestaw toaletowy jest mega super opracowany i to jest chyba najlepszy komfort toj-tojowy, jaki <laughs> możecie mieć na Woodstocku. Ten patent sprzedał mi mój zespół, z którym zawsze jeżdżę na Woodstock i tak to jest zdecydowanie na plus. Jeszcze na szybko dodam, dlaczego biorę duże opakowanie. Dlatego, że mogę sobie zrobić mega dużą taką rękawicę ochronną i jako tako przetrzeć tą klapę od toi-toja, która często nie jest zbyt czysta. No i potem, wiecie, <laughs> grube gniazdo z papieru toaletowego i jakoś da się żyć, da się to przetrwać. Mega ekstra rozwiązaniem jest oczywiście nerka. Ja mam taką mega porządną nerkę z mega porządnym tutaj zapięciem. Kiedyś kupiłam taką nerkę na Woodstocku i ona przeżyła tylko jeden Woodstock, a później się odpinała, a ta jest wytrzymała. Jeżeli macie w spodniach te skówki, to przewleczcie sobie przez skówki i tu trzymajcie portfel, pieniądze. To jest to, co najważniejsze. Nie bierzcie ze sobą również grubego portfela, bo to nie ma sensu. Ja mam taki portfelik typowo właśnie na wyjazdy. Biorę tylko pieniądze, zazwyczaj staram się gotówkę, ewentualnie kartę, ale kartę opróżniam z większości pieniędzy, żeby mieć tak, wiecie, awaryjnie. Zawsze przed wyjazdem również kupuję bilet. Jeżeli chodzi o patenty, które mogę Wam sprzedać, a przydadzą się na Woodstocku, to jest wzięcie taśmy. Pewnie zastanawiacie się, a na co mi taśma? Taśma skleja wszystko. Jak nie taśma, to trytytki. Taśma i trytytki ratują naprawdę sporo sytuacji. Jeżeli przedziurawi Ci się namiot, zakleisz taśmą. Jeżeli odpadnie Ci podeszwa od glana, zakleisz go taśmą. Te rzeczy naprawdę miały miejsce. No i coś równie mega ważnego to jest folia malarska. Zwykła, najzwyklejsza folia malarska, którą możecie kupić w Kostrzyniu w Bricomarché. I ona jest potrzebna do tego, że jeżeli jedziemy na Woodstock i mamy brzydką pogodę, zaczyna padać, to folia malarska ochroni wasz namiot przed zatopieniem. Nie daję oczywiście stuprocentowej gwarancji, ale naprawdę uwierzcie mi, folia malarska strasznie pomaga w takich sytuacjach. No a jeżeli Wam się rozerwie, no to Macie taśmę. <laughs> Przydatna jest również plandeka. Wydaje mi się, że w Bricomarché również możecie ją dostać. Dzięki niej możecie sobie sami zrobić cień w swoim obozie. Dodatkowo taka łopatka. Nie pamiętam, jak to się nazywa, ale chodzi o taką małą łopatkę, dzięki której będziecie mogli sobie wygładzić powierzchnię pod namiotem, żeby wam się żaden korzeń nie wbijał, albo wykopać dołek, żebyście mieli chłodne napoje. Coś, co też nie jest konieczne, ale w sumie zawsze trochę umila, a nie zajmuje dużo miejsca. Jest menażka. Menażka z widelcem, nożem i łyżeczką. Nóż najlepiej też jak macie taki ostry albo jakiś scyzoryk, w razie gdybyście musieli jakoś przeciąć tam linkę, czy tam pokroić chleb albo, nie wiem, bułkę. To nie są rzeczy wymagane, bez tego da się przetrwać, ale mówię, te ostatnie wszystkie rzeczy nie są konieczne, one po prostu mega pomagają. Jeżeli chodzi o makijaż, to ja absolutnie się na Woodstock nie maluję, nie mam takiej potrzeby, choć w tym roku mi wysypało, musiałam zmienić leki i w ogóle tam różne dziwne rzeczy, ale mimo wszystko pojadę bez makijażu, bo skóra mi trochę odpocznie, złapie słońca, a ja się też tak, nie wiem, nie wstydzę. Jeżeli jednak chcesz zdecydować się na jakiś taki make-up, to też ograniczyłabym się do minimum, czyli jakiejś takiej paletki z lusterkiem. Jeżeli macie słoiczki, to weźcie sobie w nim trochę podkładu, trochę korektora. Jak najmniej rzeczy, tam i tak ludzie za bardzo nie patrzą. Kiedyś się malowałam, ale przestałam, bo to po prostu przestało mieć sens. Ludzie tak samo do mnie podchodzą, jak się nie maluje, jak się maluje. Róbcie po prostu co chcecie na tym Woodstocku. To jest Woodstock. Macie być wolni, uradowani i szczęśliwi. A czego na Woodstock nie brać? Przede wszystkim jedzenia. <laughs> Boże, jak to brzmi, jakbyście się mieli głodować. Weźcie tyle jedzenia, ile potrzebujecie, żeby przetrwać ten jeden dzień, a resztę kupicie na miejscu. Tam jest Lidl, możecie pojechać autobusem do Kostrzynia. Jeżeli jesteście bardzo ambitni, to przejdźcie do Kostrzynia, tam też są sklepy. Spoko sprawą są torby, które zmieszczą się w nerce, czyli takie plecaki materiałowe zakładane tu na ramiona, albo jakieś torby materiałowe, takie wiecie, zwykłe torby materiałowe, albo ziomal, który będzie pilnował waszej torby i będziecie się wymieniać, albo ziomal da ci pieniądze i pójdziesz mu zrobić zakupy, bo nie można wchodzić do Lidla żadnego i na terenie Woodstocku, i na terenie miasta nie można wchodzić z torbami. Myślę, że w tym roku wezmę taką dużą torbę, ona jest wyświechtana, w jednym momencie porwana, ale to nie w tej głównej komorze, tylko gdzieś tam na zewnątrz. I do niej włożę namiot, śpiwór, karimatę i te wszystkie rzeczy, które wymieniłam. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny i wiecie już, co wziąć, czego nie brać i dlaczego coś wziąć, a czego nie wziąć na najpiękniejszy festiwal świata. Pamiętajcie, przede wszystkim dobrze się bawcie, bądźcie wolni i jeżeli coś z tej listy nie weźmiecie, to nie musicie się martwić, bo tam są super, mega, ekstra ludzie, którzy zawsze Wam pomogą i zawsze się czymś podzielą. Dzisiaj to by było już na tyle. Zapraszam Was na swojego Instagrama, Facebooka, subskrybujcie ten kanał oraz wyślijcie ten filmik swoim ziomalom. Jeżeli ktoś jedzie na Woodstock, to myślę, że warto, aby posłuchał tego, o czym dzisiaj mówiłam. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa, pa!